Jajka z pastą pieczarkową to lekka i bardzo smaczna przekąska. Pastę przygotowałam na bazie pieczarek ugotowanych na parze i naturalnego jogurtu. Połączenie tych składników okazało się bardzo delikatne. Pastę przygotujecie naprawdę szybko. Można ją wykorzystać również do kanapek. Polecam ten przepis, a po inne zapraszam oczywiście na mojego bloga w w w kropka talerz pokus kropka t v. Obrane pieczarki gotuję na parze przez około pięć sześć minut. Następnie odcedzam je na sitku wyłożonym ręcznikiem papierowym. Chcę pozbyć się wody. Ugotowane na twardo jajka przecinam na pół. Do pojemnika blendera przekładam żółtka, dodaję pieczarki, jogurt naturalny, przyprawiam świeżo mielonym pieprzem i solą. Składniki blenduję na jednolitą masę. Do pasty można też dodać pietruszkę i czosnek. Wtedy będzie bardziej wyrazista. Pastę pieczarkową nakładam do białek jajek, a przed podaniem posypuję szczypiorkiem i dekoruję plasterkami rzodkiewek. Pasta jest wyśmienita. Polecam, a inne przepisy znajdziecie na w w w kropka talerz pokus kropka t v.